Padły Talex V2. Szykuję ją dzisiaj na ten. Na złom. Wałek zdjąłem. Paski zdjąłem. Obciąłem wałek, bo nie mogłem zdjąć, to lepiej mi będzie wybić. Siłownik zdjąłem. Tu trochę mi pękła, ale to może jeszcze da się naprawić. O, tu łożysko można wstawić. Zobaczcie, jak to wszystko rozkurwione. No i tu pękła, to się zaspawa. Z tym nie ma problemu, ale... Panie, kurwa, będzie chodzić jeszcze. Składaj pan przyczepie do Belarusa, będzie chodzić. No tak, no ale wiesz. Idę jeszcze trochę złomu dozbieram, żeby było co wieść i łogień na tłoki. Może tego na złom? <laughs> Nie, idę jeszcze coś tam dorzucam, podrzucam i będzie gitara, siema, nara. Dobra, zapierdalamy. Nie widać. Ostatnie pożegnanie Talexa. Jedzie w przyczepie, tam widać trochę zielonego. Może kiedy będę się golił tym Talexem. Jadę na złom, tam jeszcze trochę innego nazbierałem, żeby samego nie wieść. No to jedziemy. A co? Żeby już mnie nie wkurwiała ta kosiarka, żebym na nią się nie patrzył. Mówię, Boże, tam, tak jak wam mówiłem, wałek wyjąłem, znaczy obciąłem, tam siłownik, sworznie, bolce jakieś tam powyciągałem i reszta poszła na złom. To poszła na złom. Niedaleko mam złom, bo 10 km od domu, 11 w Sławatyczach to. Chciałem przyczepką jechać, ale myślę, na przyczepkę nie wezmę wszystkiego, to uczepiłem pronarkę do case'a i jedziemy, a co tam. Koguty mrygają. Jedziemy 43 na godzinę. I dobra. Zostały pozostałości tylko po Taleksie. Siłownik, jakaś stopka, bolce, wałek. Musiałem obciąć, bo nie dało się wybić. Ale zaraz chuja wybiję jaką chcę, albo nagrzać. No i tyle. Tutaj już nożyki wkładam. O, tutaj opróżniłem swoją beczkę na złom. Ale gorąco. Miałem przy kombajnie coś robić wczoraj. Więc idę wam pokażę. Zmieniłem przeguby.
O, jeden, drugi przegub. Tam do malucha te zamówiłem do kosy bocznej. Czy już mam, kolega mi zamówił, mechanik. Przeguby, tu muszę rozciąć, dospawać. Tu kupiłem raz, dwa, trzy, cztery, będzie mało cztery, a zresztą zobaczymy. Cztery przeguby zamówiłem, ale to... Ale gorąco. Nie, ja dzisiaj nic nie robię, pierdolę. Fuh. I dobra.